W dawnej fabryce obrabiarek w samym centrum Dąbrowy Górniczej od 2016 roku tworzymy niepowtarzalną przestrzeń, która połączy przemysłowe tradycje Zagłębia Dąbrowskiego ze współczesnymi oczekiwaniami wyjątkowych najemców i wymagających klientów.
Dzieje się. Choć były osoby, które nie wierzyły w ten projekt, ale dzięki waszemu zaangażowaniu i naszej determinacji zrobiliśmy to. A to dopiero początek.
Dokładnie sprzed 140 lat pochodzą pierwsze zapiski dotyczące zlokalizowania w tym miejscu warsztatu ślusarskiego. I tyle, mniej więcej 140 lat trwa przemysłowa historia tego miejsca. I dobrze, że tak się stało, bo dzięki temu dzisiaj możemy stworzyć unikatowe centrum Dąbrowy Górniczej.
To miejsce ma niesamowity potencjał i cieszę się, że miasto zdecydowało się je kupić, bo miasta muszą być dzisiaj odważne, muszą eksperymentować. I cieszę się, że w Dąbrowie Górniczej ten eksperyment polega tak naprawdę na rozmowie z ludźmi.
Fabryka Pełna Życia to projekt, w którym wykorzystujemy potencjał i dorobek współpracy z organizacjami pozarządowymi. Od 12 lat budowaliśmy wzajemne zaufanie, wypracowywaliśmy różne metody partycypacji i konsultacji.
Fabryka Pełna Życia to modelowa rewitalizacja miasta. To wykorzystanie potencjału społecznego mieszkańców, konsultacje społeczne, mobilne punkty konsultacyjne czy debaty podwórkowe. Dzielimy się wiadomościami z mieszkańcami i otrzymujemy od nich informacje.
Konsultacje społeczne, które Fundacja Stocznia realizowała w Śródmieściu Dąbrowy Górniczej, były przedsięwzięciem unikalnym. Przede wszystkim dlatego, że realizowaliśmy je nie tylko my jako instytucja badawcza, ale także organizacje, stowarzyszenia, aktywiści z Dąbrowy Górniczej i to jest, wydaje mi się, że największa wartość tego przedsięwzięcia. Przy konsultacjach staraliśmy się wykorzystać różnorodne metody animacyjne, które obudzą w mieszkańcach wizjonerów.
Najważniejsze wnioski z konsultacji. Trzeba chronić historyczne budynki fabryki. W Dąbrowie brakuje serca miasta. W centrum jest za głośno, za dużo samochodów, za mało miejsc dla ludzi. Rozwiązania transportowe konserwują stan z lat 70. XX wieku. Centrum jest zaśmiecone przez budy, barierki, reklamy. Brak infrastruktury rowerowej, za dużo przeszkód dla osób starszych i niepełnosprawnych.
Z całą pewnością mieszkańcy są wystarczająco kompetentni, żeby projektować śródmieście miasta, dlatego że to oni z tej przestrzeni korzystają, oni są użytkownikami, ta przestrzeń jest zrobiona dla nich.
Najważniejsze założenia projektowe. Nowe centrum Dąbrowy Górniczej w fabryce, otwarte na pieszych i rowerzystów, wygodne i dostępne dla seniorów i osób niepełnosprawnych, z atrakcjami na miarę XXI wieku, bezpieczne, zielone i uporządkowane.
Po konsultacjach społecznych przyszedł czas na zorganizowanie konkursu architektonicznego międzynarodowego. Wspólnie ze Stowarzyszeniem Architektów Polskich szukaliśmy rozwiązania, które pogodziłoby wizję mieszkańców i architektów.
Myślę, że jedną ze szczególnych cech tego projektu, powstawania tego projektu jest też to, ta jego historia, zanim podeszli do tego architekci, tak? Czyli to, co się wydarzyło tutaj na parę lat wcześniej, a mówię tutaj o konsultacjach, o tym, że społecznych, o tym, że ten projekt, zanim powstał, zanim w ogóle architekci do niego dotknęli, był już, istniał w świadomości mieszkańców. W ostatnich latach, czy w ostatnim czasie powstaje w tego typu zabudowaniach dosyć dużo nowej architektury, to one wszystkie są inne od tego przypadku, a to dlatego, że tamte przypadki dotyczą, czy to będzie Warszawa, czy to będzie Łódź, dotyczą jakby takich miejsc, które są poza obszarem ścisłego centrum i nie próbują jakby tego centrum budować. Tak? Tutaj mamy zupełnie inną sytuację, mianowicie taką, że to tutaj w tym miejscu ma powstać centrum Dąbrowy i jest to, wydaje mi się, zadanie wyjątkowe, w skali kraju na pewno, w skali europejskiej też, wydaje mi się, jest to coś zupełnie, zupełnie szczególnego.
Jako zespół Centrum Rozwoju Regionalnego Akademii WSB przeprowadziliśmy analizę możliwości zagospodarowania terenu Fabryki Pełnej Życia. Naszym zadaniem było opracowanie wielowariantowej koncepcji. Ostatecznie wybrana została koncepcja zawierająca różne funkcje, począwszy od funkcji handlowo-usługowych poprzez funkcje biznesowe, rekreacyjne i społeczne. Przeprowadzone analizy wykazały realność ekonomiczną planowanego przedsięwzięcia.
Fabryka Pełna Życia, in italiano la fabbrica piena di vita. È un'ottima iniziativa della città di Dąbrowa Górnicza per rivitalizzare un'area dismessa. Ci saranno delle aree industriali, delle aree commerciali e delle aree per la restaurazione. È un'ottima possibilità per investire in Polonia, io sarò uno degli investitori.
Odkąd usłyszałem o pomyśle Fabryki Pełnej Życia, bardzo temu pomysłowi kibicuję. Jest to szansa na nową przestrzeń publiczną w Dąbrowie Górniczej, która może być jedną z najlepszych w metropolii. Przekazaliśmy kwotę 26 milionów złotych na wsparcie przebudowy układu torowego przy dworcu kolejowym Dąbrowie Górniczej.
Od samego początku projektu Fabryka Pełna Życia na podstawie konsultacji, analiz, projektowania wiedzieliśmy jedno: żeby powstało nowe centrum Dąbrowy Górniczej, muszą się wydarzyć trzy rzeczy. Po pierwsze, na bazie dawnych zakładów Defum należy stworzyć coś w rodzaju dąbrowskiego rynku, rynku pełnego życia. Po drugie, należy zmienić układ komunikacyjny głównej arterii Dąbrowy Górniczej, czyli ulicy Sobieskiego, Królowej Jadwigi Piłsudskiego. Po trzecie, musi się zmienić układ komunikacyjny w sąsiedztwie dworca PKP Dąbrowa Górnicza. Wszystko wskazuje na to, że te wszystkie trzy rzeczy uda się zrealizować.
Przyszłość tego miejsca to dobra przestrzeń publiczna. Koncerty, wystawy, teatry, miejsca spotkań i miejsca pracy. Ale przede wszystkim to miejsce, w którym chce się być.